Hej dzieciaki, cześć! Z tej strony Sylwia. Witajcie na kanale Bajkowo T V. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie ze zwierzakami. Ale nie, nie bójcie się, to będą bardzo słodziutkie zwierzaczki. Zobaczycie, na jaką wyprawę wybierze się Smerfik. Tak, Smerfik obserwator i Smerfik podróżnik. Jesteście ciekawi? No to zapraszam do oglądania, ale na początek kciuk do góry i subskrypcja mojego kanału. Ojejku, jejku, gdzie ja trafiłem? Normalnie papa Smerf mi nie uwierzy. To miała być krótka podróż. A tymczasem znalazłem się na jakiejś hmm, wielkiej skale w dzikiej Afryce i, i, i dobrze, że mam lornetkę, bo zamierzam obserwować dzisiaj życie zwierząt. O tak, tak, o, może nawet uda mi się jakiegoś spotkać z bliska. Ejku, jakie wielkie kości! Przecież to jest szkielet całego zwierzaka. O, bidulek, marnie skończył. No ale cóż, mogę przynajmniej zobaczyć, jak wygląda jego szkielet. Nie wiem, co to za zwierzę, ale miał naprawdę ogromne, ale to ogromne kły. O, o, coś słyszałem. E, coś tam się dzieje. Nie wierzę, ale obserwacja. Przecież to jest śnieżno-biały tygrys oraz, wow, żyrafa. A, a, ale co one gadają ze sobą? Tygrys nie chce zjeść żyrafy? Ej, słyszałaś to? E, jakiś dziwny niebieski zwierzak tutaj chodzi po naszym terenie. Skąd on w ogóle się wziął? I, i wiesz co, ma lornetkę. Pewnie przyszedł tutaj na jakieś obserwacje. Albo nas szpieguje. Nie, nie wydaje mi się, to jest po prostu jakiś podróżnik. W ogóle się nim nie przejmuj, niech tam ogląda, robi zdjęcia i tam tworzy te swoje wszystkie zapiski. Schowam się tutaj bardziej. Ojejku, normalnie papa Smerf mi nie uwierzy. Dobra, teraz szybko siadam do notatek i muszę to wszystko spisać, tak, żebym później miał o czym opowiadać w wiosce Smerfów. Ej, wy tam na dole, spójrzcie, jak wysoko skaczę. Ua, ua, jestem małpką i uwielbiam się wysoko wspinać. Jeja, i, i do tego jeszcze małpa. Ależ dzisiaj mam szczęście, ale nie, nie mogę przepłoszyć tych zwierzaków. Chyba się schowam tutaj do tyłu, do tego koszyczka. Hej, kochani, widzieliście to? Ten niebieski, dziwny stworek z tą wielką lornetką <laughs> wszedł do naszej windy. <laughs> Chyba nie wie, co go czeka. A, to może mu to zaraz pokażemy. Nacisnę guzik i ziut wjedzie do nas na górę. Chyba bardzo, ale to bardzo się zdziwi. Czy, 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 czy ja dobrze widziałem? Miś koala?
Jejku, a przecież to niemożliwe. One żyją tylko w Australii. Hej, ja chyba trafiłem do jakiegoś zaczarowanego miejsca. Uwaga, naciskam guziczek i nasz mały podróżnik wjeżdża na górę. Ale co się dzieje? Czy, czy, czy mi się wydaje? Czy ja wjeżdżam na górę? Stop, niech ktoś to zatrzyma! Jejku, i jeszcze wyżej. A! Ej, wcale nie jest tak źle, nawet niezły stąd punkt obserwacyjny, tylko hmm, takie jedno pytanie. Kto mnie tutaj na górę wciągnął? Żeby się tego dowiedzieć, no to muszę wskoczyć tu o, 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 do góry. Wow, stoję na samej górze wodospadu, a, a tutaj była gdzieś ta małpka. Hej, czyli to ta psotna małpka mi zrobiła. A to niedobre zwierzę. Ale psikusa mu zrobiliśmy. Miejmy tylko nadzieję, że się nie wystraszy. Ej, cicho, cicho wszystkie zwierzaki. Lew się zbliża.
Witam moich wszystkich poddanych. Właśnie patroluję okolice, aby sprawdzić, czy ze wszystkimi jest w porządku. A, ale co to za jakiś taki dziwny popłoch?
A, bo tak się składa, że, że mamy gościa w Afryce. <laughs> I jest na samej górze skały przy wodospadzie. To jest mm, jakiś obserwator, podróżnik i, i, i bada chyba nasze życie.
O, to świetnie! Uwielbiam, jak inni mnie podziwiają. A co tam? Niech patrzy, niech patrzy. Drugiej okazji nie będzie mieć takiej.
Wow! Król zwierząt! Najprawdziwszy lew! Nie mogę w to uwierzyć. Muszę podejść jeszcze bliżej. Się schowam tutaj za skałą, to nikt mnie nie zobaczy. Jeju, to jest najlepszy dzień w moim życiu. O, nasz mały niebieski gość nie ma pojęcia, że właśnie stanął na zapadni. O tak, na naszej wielkiej skale jest mnóstwo, ale to mnóstwo pułapek. No to co? Czas na kolejnego psikusa. Ej, małpko! Ej, koala! Bierzcie się do roboty! Już, już się robi, po, po, poczekaj, tylko wskoczę na górę do drzewa. Teraz wystarczy je tylko przychylić i hops, nasza zapadnia będzie aktywowana. Co się dzieje? Co się dzieje? Mam złe przeczucia! Ła! Wylądowałem na samym dole. A, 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 ła, ła.
Ale mnie wszystko boli, ale co to za piękne malowidła? To są malowidła pierwszych ludzi i pokazują one zwierzęta. E, e, tam u góry to jest chyba król lew. Jejku, jestem na dole, a, a tutaj gdzieś właśnie ten król zwierząt się czai. Jejku, żeby tylko niczego mi nie zrobił. Gdzie mam uciec, gdzie mam uciec? Nie mam pojęcia, gdzie mam się schować. O, o, chyba wejdę za ten szkielet. O, idealnie. Tutaj na pewno nikt mnie nie znajdzie. Nie ma w ogóle takiej opcji. Cicho, cicho. Ktoś się zbliża. E, a, ale kto to taki? Halo, halo, czy ktoś tu jest? Czy ktoś może mi pomóc? Zgubiłem drogę do domu. Chyba strasznie zabłądziłem. Halo, halo. Pingwin? Tutaj? Chyba mam jakieś zwidy. Nie, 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 to niemożliwe. Chyba mam lornetkę popsutą. Hej, pi- pingwinku, a, a, a co ty tutaj robisz? Chyba ci się kontynenty y, pomyliły. Jak ty w ogóle się tutaj y, pojawiłeś u nas w Afryce? Hej, Miśku, a co ty się tak dziwisz? Przecież y, ty też nie jesteś stąd. Ja zabłądziłem, y, bo wsiadłem do jakiegoś wielkiego statku, no i tutaj hops się pojawiłem. Przypłynąłem, chyba cały miesiąc tak spędziłem na pokładzie. Nie bój się, maluchu. Zaraz się tobą zajmiemy. Może sobie staniesz tam obok wodospadu. Tam jest bardzo, ale to bardzo zimna woda. Przecież to jest jakieś zwariowane miejsce, no. Jejku, lew gada ze zwierzętami, małpa mi się psoci, teraz wszyscy zajmują się tym pingwinem i, i jeszcze miś koala o, z Australii? Gdzie ja jestem? Może to jest jakiś zwykły sen? Nie, nie, mój drogi. Trafiłeś do wspaniałej krainy Beanie Boos. Tak, tak. Jesteśmy bardzo dobrymi, pluszowymi zwierzakami. A, ten lew do mnie przemówił! Na pewno chce mnie zjeść! Uciekam stąd, papo Smerfie! Koniec tej wyprawy. Nikt mi w to nie uwierzy, że, że, że miałem takie bliskie spotkanie z prawdziwym królem zwierząt. Uciekam stąd. Kończę na dzisiaj. No trudno. Kolejny <laughs> słynny pan podróżnik, który nie wytrzymał z nami. <laughs> A co tam? Chwilka obserwacji mu wystarczy. To co, zwierzaki? Zajmujemy się teraz tym pingwinkiem, żeby nie poczuł się źle u nas w krainie.
Nie, na pewno nie poczuję się źle, bo, bo coś tak czuję, że prawdziwi przyjaciele są tutaj. No to co? Zaczynajmy zabawę!
Hej kochani, i jak? Spodobała Wam się dzisiejsza opowieść? Mam nadzieję, że tak. No i mam nadzieję, że koniecznie napiszecie mi o tym w komentarzu, czy spodobały Wam się te przesłodkie maskotki, które możemy znaleźć w Happy Mealach. Śliczne, wielkookie zwierzaki są naprawdę milutkie i bardzo sympatyczne. Aż dziwne, że mały Smerfik się ich przestraszył. No ale cóż, taki wielki lew sam do niego podszedł. No, a na koniec, kochani, ściskam Was gorąco, buziaczki i do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!